Także przyjechał Adaś prosto z Austrii i jedziemy teraz do Zabrza, gdzie stoi od sierpnia Polonez. O, jedzie jakiś kurde psychopata. Ale wariat, kurwa. Siemanko, mamy... Którego mamy? 22 kwietnia. Czyli pora zacząć się troszeczkę ogarniać. Przyjeżdża Adaś i spróbujemy odpalić gnoja, który będzie musiał zostać sprzedany. On jeszcze tego nie wie, więc nie mówcie mu i nie spoilujcie.
Dwie pary.
Dzień dobry.
Dobry. No i ja tu mam bałagan na tym, kurwa, ty nakręcasz.
Bańki jakieś tu, paliwo kradzione na pewno z koparki.
I tak. Jest taka możliwość austriackich koparek.
<laughs> Z austriackich koparek.
Właśnie. Ale generalnie paliwo jest. Znaczy będzie.
Pan Gnój opuszcza pokład. Tutaj Gino dostarczył nam wspaniałego nowego akumulatora.
Niestety AGM nie dał rady.
<laughs> Do widzenia.
Do widzenia.
Oj, kurwa, zaraz zakładamy.
Cyk fuch.
Panie, to będzie chodzić?
Nie wiem, ale generalnie niby coś tam jest w filtrze. Ale do filtra
Nie dochodzi? A, zostaw ten wąż odczepiony i pokręcę, kurwa, chujem.
Cofka się robi. I po to wziąłem wężyk. Niestety, ale paliwo nie cofa się. Mamy jakąś tam ropę w ogóle?
Mamy.
Tak?
No. Możemy mu dojebać od razu.
Pociągniemy prosto z tego, wiesz? Z karnistra do pompki się zaciągnie po prostu pompką. Niedobre.
Kurwa, malinowej nie było.
Baniok.
Panie. Z ruskiego czołgu.
No, chyba ja.
Moment. Moment.
Kurwa, na cybancik? To nie wiem, czy to tak można.
To już jest 120% normy.
Przesadzamy z profesjonalizmem. Jeszcze dzwony biją.
To jest dobry omen. Ale na razie bez plaka. Na razie bez plaka. Generalnie paliwo nie tryska, także chuj, ale też nie chcę sobie zaciągnąć. Kręć. Trzymaj, ja sobie muszę tam rękę lepiej, bo...
Nie chce? Nie chcę dać. Ja mu zagrzeję świecę. Który to był, kurwa? Kręcę! Ale coś tam chce.
Ale tylko na plaku, ale paliwa nie chciał zaciągnąć.
Co go kurwa boli?
Kurwa, myślałem, żeby wziąć pompkę z garażu, mam elektryczną.
No to powinno iść. Dobra, jeszcze raz grzeję. Uwaga! Jeszcze raz. Chujebany.
Początek był obiecujący, nie?
Początek jakby chciał.
Co, ale demontujemy, mówisz, ominąć tą gruszkę?
Ja bym ominął ją, chuj. Bo to jest, wiesz, no...
No jest fucking kanał.
No ale kurwa.
<laughs> Taka fajna gruszka.
No patrz, no idzie, pcha. Ale pcha na powrót.
No.
No ale wiesz, no ale no zobacz, no ona nie zaciąga stąd w ogóle, nie? Powinna, kurwa, ona to... Miałby to wdoić całe. No widzisz, a wdoił i gdzieś przeleciało i będzie doił tylko jak leży.
No i patrz, jak leci powrót.
Gruszka jest, no. Gruszka jest. Go zakręć.
Będę strzelał.
No i tyle co na placu. No i tyle co na placu coś próbował zagadać, nie?
Uwaga!
Najwyżej będzie eksplozja.
Ale zaś tyle co na placu. A? On z wydechu, on próbuje, wiesz.
Nie no, to wiesz, na plaku jak odpalasz, to on tak będzie wyglądał.
Ścigasz się, Leszczu? <laughs>
Kurwa, dawaj, no następne światełka.
To nie ten pas. A nie, czy ona zadziała?
Jak już wszelkie tuningi i naprawy się nie udały, jedyne co pozostało.
To zwiększyć mój wkład własny w ten samochód. Ja od razu mogę spłacać dużo mniej. Za auto bez naklejek to nie auto. Powiedziałem to ja. Ja rząd.
Po co naprawiać? Tak jest lepiej.
To nie koniec tej historii.
Chociaż to nam wyszło, no.
Z dwojga złego.
Coś się stało, no.
Coś musimy, no. Żeby nie było, że nic nie zrobiliśmy. Dzisiaj mamy na koncie jeden wybuch i 3 naklejki.
Tak. <laughs>
4. Przepraszam.
Smutne aż prawdziwe, no.
Właśnie.
Sprzedamy Poloneza.
Tanio.
Tanio, naprawdę. Także ja wracam Gino do domu. A, gnój zostaje w Zabrzu. Ma ktoś wolny kobel, to niech bierze, kurwa, go śmiało. Jeśli wiecie, co jest spierdolone, albo macie jakiś pomysł, jakąś poradę dla nas, to oczywiście bardzo chętnie ich wysłuchamy. Zapraszamy do komentarzy. Bardzo dziękujemy. To wszystko w dzisiejszym dosyć skromnym odcinku. <laughs> No i Na soszjale i subskrybujcie kanał. Siemano.